Cześć, witajcie, tutaj Pauli i <laughs> no, em, w dzisiejszym, w dzisiejszym odcinku gameplay z racingu próbujemy zdobyć odznaki
I Avi. I Avi. <laughs> Już nie wiem, czy było słychać. Tak, na level.
za sto pięćdziesiąt?
Tak, mi brakuje pięć, pięć punktów mi brakuje, no, sto pięćdziesiąt.
Czy za ile to było?
Nie wiemy, czy nam się uda to zrobić, ten odcinek, ale postaramy się zrobić to w jeden odcinek.
Mm,
To będzie standardowy odcinek gameplayu, czyli wiadomo, gadamy byleby gadać, a w tle będzie chodziła gra, co jakiś czas może będzie taki przerywnik, czyli jakaś super dynamiczna muzyka, nie wiadomo jaki co. I pokazane, jak przechodzimy po prostu mapę bezpośrednio, nie? Jak dzisiaj nam się nie uda, to na następnym odcinku będzie kontynuacja i tam już na bank to zrobimy.
dynamicznie.
Bo to nie ma co nad pięcioma punktami też, wiadomo, tutaj długo kombinować, a z tego co wiem, Paulina już ma uzbierane. Ale razem odbierzemy.
No, ja już mam. <laughs>
O.
Nubku. <laughs>
<laughs> O ty! Dobra, to pierwsze, co chciałbym z Pauliną poruszyć może, to jest standardowo zapraszamy Was na, na nasz serwer Discord, który jest w opisie. Tam są y, konkursy, giveawaye na ser. Warto wejść choćby na darmowy ser, wiadomo, nie? Będzie losowanie nieraz, niekiedy. Oraz wszystkie tam rzeczy na naszym kanale, tam zawsze będzie jakieś takie przypomnienie, co i kiedy. Żeby być na stałym, to tam wszystko jest, nie? Możesz nas coś tam zapytać, doradzić nawet, zaproponować, no i pisać z nami. Po prostu też z nami pisać. Serdecznie zapraszamy. Jest tam miła atmosfera. Tak, flagę zdobyłem. Ty, nawet już nawet nie popatrzyłem na to, po prostu zdobyłem. Kurczę, miałbym takie miejsce. Widzieliście, jak ja to zrobiłem? To było tak dobre. Szkoda, że mi nie wyszło. <laughs> A, ale mam drugie miejsce. Też liczy Biedronkę. No to skoro a propos Biedronki, no to event się kończy za dwa dni dokładnie, czyli ósmego września. Jeżeli jeszcze nie macie kwiata swojego lotosu bądź kwiata czapki, no to śpieszcie się, śpieszcie się, ponieważ jak ja to wrzucę, to prawdopodobnie zostanie ostatni dzień, bo ja to nagrywam szóstego, a ja to mogę... Aha, wiecie co, już nie będzie tego eventu, jak ja to nagrywam, więc sorry, poprzednim odcinkiem będzie chyba odcinek z futerka, kolektor, bodajże banana. I ten odcinek będzie jakoś za cztery dni, nie mam pojęcia, ale nagrywamy to odcinek po odcinku, nie? Więc trochę możecie słyszeć, że mam zdrapane gardło, czy coś na ten wzór. No i dajcie znać w komentarzach, jak wam ten event poszedł oraz y, ile w nim zrobiliście, nie? Jak się w nim zaangażowaliście, dajmy na to. One, ten event jest od w sumie Kurczę, wakacji, nie? Długo jest, naprawdę kupę czasu. Dużo czasu było do zrobienia. Kurde, jak ja mogłem, nie widziałem, że tam nikogo nie było w norce. A mogłem powalczyć o pierwsze miejsce. No cóż, umarłem. I tak bym nie dał rady. Dobra, no to powracając do tego, co jest aktualnie. No to kolektor, tak? Futerko banana, który już nagraliśmy ocenę. Ono już jest prawdopodobnie na kanale. Wątpię, żebym najpierw to zmontował, szczerze. Yy, odcinek będzie gdzieś w odnośniku.
Dużo jest soczewek
Dużo soczewek jest właśnie, bardzo fajnych soczewek.
z kolektora teraz.
Niestety mi zbędne, bo ja mam <laughs> niewidoczne oczy na myszce, ale wam może zawsze jakaś wpaść w gust i się naprawdę dobrze prezentować na waszej postaci. A powiedzmy szczerze, trzysta sera to nie jest dużo, to jest dosyć przyzwoita cena. Jak za kolektor dodajmy na to, nie? To jest ważne też tu.
<laughs> Inflacja.
<laughs> Już kiedyś był odcinek z gameplayu chyba, ale to był odcinek, kiedy nie nagrywałem z głosem i to był odcinek również yy, o tym, jak zdobywam odznakę na profil, nie bezpośrednio na level, tylko po prostu... O, patrzcie, pierwsze miejsce. O, wow, ciekawe, czy mi to zaliczyło na profil. Tutaj na statystyki. Nie pamiętam, jakie zalicza, ale osiem myszek to chyba jeszcze powinno zaliczać. No i o czym ja tam mówiłem?
To jest nienormalne, masz siedemset szesnaście pierwszych miejsc.
O, się wbija. Ej, słuchajcie, wybaczcie, że ja teraz nie wiem. Wybiłem się z toku totalnie, bo chciałem to pierwsze miejsce wbić i wiecie co? Nie wiem, o czym mówiłem, totalnie. Musicie mi wybaczyć, naprawdę, przepraszam was. Aż mi teraz głupio.
No, bo ty jesteś taki ten, jak to mówiłeś, co się sapie. <laughs> O set.
Taki... Co? Chyba seciarz chciałeś powiedzieć. Poci się. Pa, jak teraz mam kolejny raz, pa.
Jeszcze raz?
To się poci, nie? Mam z powrotem pierwsze miejsce, więc to też jest dobrze, nie?
No jasne.
No, rozgrzewam się. A, o tym właśnie, już wiem, co mówiłem. Wybaczcie, mówiłem o tym, że odcinek już był, ale o odznace na profil, o tej odznace tutaj. Tak, ten pucharek tutaj, to też będzie gdzieś tam może odnośnik. Chociaż nie wiem, czy to takie ważne, istotne, bo to jeszcze były wtedy, kiedy nagrywałem bez głosu. No tak średnio, co nie? Ja wam tam będę co jakiś czas coś tam do was mówił, ale raczej większość to będzie takie, wiecie, jakaś, jak to mówiłem na początku, dynamiczna super muzyka oraz gra w tle. Napiszcie, czy lubicie tego, tego <laughs> rodzaju odcinków, a, a może nagramy takich więcej.
Dynamiczna super muzyka.
Kurczę, znowu mi się udało, jeszcze flagę wbiłem.
<laughs>
Ty, to ja zobaczę, to mi się nabija na statystyki racingu tutaj na profilu. Pierwsze miejsce dwadzieścia osiem, tak? Dobra. Dobra, dobra. Jak wbiję, może jeszcze raz mi się uda. Zazwyczaj tak jest, że jak się już chce, to się już nie uda, nie? To zobaczę, to...
Nie, dwieście dziewięć masz.
dwadzieścia dziewięć? A mam dwadzieścia osiem tutaj. Ty, to...
Dw- a nie, pierwsze miejsca, dwieście dziewięć.
Nie, nie, mi chodzi o sam racing, wiesz?
A, racing, okej.
Dobra, może nie tym razem, bo teraz mi bardziej na konewce zależy. Ja sobie niedale, niedawno posadziłem właśnie Lotosa z czapeczką, ponieważ pomyślałem, że w sumie mam wszystko, to tylko tego nie zrobiłem, nie? Nie zależy mi na tym, żeby to dokończyć, wiadomo. Takuj super bardzo też się Jakby to powiedzieć, źle zacząłem zdanie, żeby teraz dokończyć. Nie potrzebuję tego, bo to jest ubranie, nie? Po prostu do myszki. I to jest ta łopatka taka na buzie myszki. Dobra, mam flagę, drugą flagę. Ty w ogóle wiesz, że mi papryczki dwie rosną koło siebie? Ja dam ci ciekawostkę, obydwie papryczki mi rosną z randomowego nasionka. Ja nie wiem, jak to się musiało wydarzyć. To jest jeden procent.
Nie denerwuj mnie.
O Jezu, zaprzekonałem na odcinku. <laughs> Zacenzuruję. No i właśnie oto w taki sposób na poprzedniej mapie zdobyłem ostatnią flagę. sto pięćdziesiąt już mam. Wow! Kurczę, dwadzieścia pięć minut odcinka, Paulina. Wierzysz, że tak szybko?
No to w sumie po pięć minut yy, każdy bilet.
Ta.
To idealnie.
Super wyszło, kurczę.
W każdą mapę.
Dobra, no to chyba nie ma co przedłużać odcinka.
Każdą mapę przechodziliśmy.
Nie, ja nie, ale <laughs> nie ma co przedłużać odcinka, idziemy na... Dobra, chodź Paulina, teraz idziemy odebrać nasze odznaki z Racing. Ja już czekam tutaj. Odbierzemy równocześnie.
No już.
Dobra, wy możecie dać w komentarzach teraz znać, czy wy macie tą odznakę oraz yy, czy na nią zbieracie, nie? Ona taka ładna tutaj poświetla się na fioletowo. Super. Na pewno będę ją nosił, bo bardzo mi się podoba ta odznaka. Ona jest taka ładna. No, wow, jest naprawdę ładna. Wow. No to Paulina... No to co? No to bierzemy, nie? Na trzy, dwa, jeden chyba.
Trzy, dwa, jeden, start.
O! Wow, brawo, gratulacje, udało nam się to. Zrobię sobie, to będzie pełna miniaturce pewnie, nie? Jak my tak stoimy w jednym miejscu i mamy nasze wymarzone odznaki na level. Dobra, pokażę wam, jak to się prezentuje. Yy, gdzie to jest? O, ślepy jestem tutaj. No to okej. No to, to tak trochę mi ucięło ucho trochę u góry, ale to nieistotne. Może teraz wam pokażę na, na moim rumie, jak to wygląda na szamanie, nie? No to już jesteśmy na naszym rumie i właśnie to w taki sposób się prezentuje ta odznaka tutaj, fajnie ją widać. O, tu. Naprawdę bardzo ładna. Mi się naprawdę super podoba. Mi się bardziej podoba bardziej niż w sumie ta z Defilate, nie? Bo ona wygląda w taki sposób. Możecie sobie porównać. Mi się bardziej podoba z Racingu. Będę ją szczerze zadowolonym, że tak powiem, nosicielem. No i my się będziemy z wami już żegnać. Dajcie znać, czy macie tą odznakę, czy na nią zbierać, jak już w poprzednim, y, jakiś czas temu mówiłem. No i widzimy się w następnych odcinkach. No i cześć, nie? Jeszcze raz zapraszamy was na nasz, nasz serwer Discord.
Pa!
No i pa.